Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić prześlicznego kocurka o imieniu MARCO. MARCO urodził się właśnie taki tyci, tyciusieńki, maluteńki. Dziś ma 4 miesiące. Dokładnie 4 miesiące i wygląda no dokładnie tak, jak wygląda. Zresztą sami zobaczcie. Szukam dla tego kocurka rodziny adopcyjnej. Dlaczego rodziny adopcyjnej? No bo to nie jest tak do końca idealny kociak. Wygląda prześlicznie. Zobaczcie, jaką ma kondycję, jaki jest duży, jakie piękne ma futerko. No w ogóle przepiękny kocurek. Ale to tak jak z wcześniakami, tak jak naszymi ludzkimi, podobnie z tymi kocimi, ten trudny start jednak często zostawia piętno na kondycji, na zdrowiu, na funkcjonowaniu wszystkich narządów. I wiem, że MARCO takim delikatnym jest kociakiem i dlatego szukam dla niego wyjątkowej rodziny, która wie, że to kociak jest prawie idealny, prześliczny, przesłodki, absolutnie magiczny i jest do adopcji. Tak, dla tego kociaka tak prześlicznego szukam rodziny adopcyjnej. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, zadzwońcie do mnie, a najlepiej spotkajmy się online, opowiem o nim, powiem, z jakimi mierzy się problemami i wtedy zdecydujecie, czy wy jesteście gotowi przyjąć tego ślicznego dżentelmena, a ja czy go wam po prostu oddam. Pierwszy raz stanął na trawce takiej świeżo skoszonej i nie wie, czy może iść, czy nie może iść. MARCO ma 4 miesiące. Jest do wzięcia choćby jutro. Oczywiście z pakietem badań wszystkich. Na normalnych moich standardowych warunkach, takich jak oddaję każdego innego kociaka do nowej rodziny. Zapraszam do kontaktu już może nie dzisiaj, ale w środę.